Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was. Jest sobota rano i ja bardzo rzadko w ogóle nagrywam z pleneru. Nie czuję się jakoś tak swobodnie nagrywając właśnie gdzieś na ulicy, bądź też gdzie jest dużo osób wokół mnie. No ale dzisiaj postanowiłam to zmienić i postanowiłam nagrać takiego małego vloga, ponieważ nie nagrywam ich zbyt wiele, no bo ostatnimi czasy, a przynajmniej w ostatnim roku, no za wiele się u mnie nie działo, tak? Życie codzienne i gabinet i to wszystko. A w ten weekend mam taki mini wyjazd do Londynu, ale nie będzie to wyjazd w formie służbowej, a typowo towarzyskiej, bo mamy taki typowy babski weekend w Londynie z moją koleżanką, którą pewnie zobaczycie za chwilę na vlogu. A więc ja uciekam na pociąg. W ogóle będzie to moja pierwsza wycieczka pociągiem od ponad roku, więc zobaczymy. I zobaczymy także, jak wygląda na chwilę obecną Londyn. Do zobaczenia. No i mamy London Paddington. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Nie jest najbardziej tłoczną. Widziałam bardziej tłoczny London Paddington. Słuchajcie, pierwszy mój przystanek w Londynie to oczywiście muszę kupić mojemu synowi coś związanego z misiem Paddingtonem, bo on po prostu uwielbia tą bajkę. A więc co? Wchodzimy, żeby mu coś kupić, tak? No, musimy coś wybrać. Pięknie. No, słuchajcie, jesteśmy. Ania już za mną. <laughs> Przywitaj się, Ania.
Cześć.
<laughs> Jesteśmy jeszcze zmęczone, jeszcze nie piłyśmy kawy, a tutaj za nami chyba nasz hotel, dosłownie po wyjściu z metra, więc byłoby super, ale jest kilka hoteli o tej samej nazwie, więc musimy sprawdzić, czy to aby na pewno ten. Słuchajcie, jesteśmy już w hotelu. No i muszę tak dość głośno do Was mówić, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Jest pięknie, słuchajcie, pięknie. Wszystko mamy tak blisko, słuchajcie, a to jest tak, gdzie będziemy jadły dzisiaj kolację i będziemy tam na samej górze dzisiaj zwiedzać.
O, tu teraz widać tam. Będziemy wszystkich widzieć jak mróweczki malutkie.
<laughs> Tak, słuchajcie, będziemy właśnie tam.
Ojej, żeby nie było chmur.
Budynek nazywa się Shard. Na razie pogoda jest wspaniała, piękna.
Ryszard, to jest Ryszard.
Ryszard, tak. A tam oczywiście mury koło Tower Bridge. I idziemy właśnie sobie na spacer, na kawkę, coś zjeść, bo ja już się zaczynam robić głodna. Nie wiem jak ty, Ania.
Idziemy, idziemy.
I co? Spacer, spacer, a za nami Shard, którego ciężko jest nagrać, tak? Dobrze, już idę, przepraszam, jestem wyzywana do zdjęcia. Proszę Państwa, mamy Tower Bridge. Już nie pamiętam w ogóle, kiedy miałam kawę w kubku takeaway. Pamiętasz ostatni raz?
Dawno?
No właśnie, chyba z 2 lata, po prostu aż tak dziwnie, nie? O, jest super, piękna pogoda. Ej, ale ja to w ogóle jeszcze wszystkim nie powiedziałam, dlaczego my tu w ogóle jesteśmy. Bo ta piękna pani...
Nie, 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 bo my miałyśmy projekt po prostu 60 dni non-stop ćwiczeń i to jest nasza nagroda za ten projekt.
<laughs> Tak?
Także polecamy 60 dni challenge, żeby ćwiczyć, a potem się wynagradzać, a potem znowu będziemy ćwiczyć i znowu się nagrodzimy.
Nie, ale już...
Następny wyjazd do Paryża na wieżę Eiffla. O!
Właśnie, ja chcę pokazać ten piękny most za nami.
Piękne i młode.
Właśnie wchodzimy na Tower Bridge. Nie da się tak wszystkiego dokładnie wam pokazać. O! Miejmy nadzieję, że będzie coś słychać. Ta pani tutaj namówiła mnie na kolejny fitness. <laughs> Włazimy.
Ale policzyłaś te schody?
Poczekaj, no już zaraz kręcę.
Nie policzyłam.
Kurczę, jeszcze muszę...
Mogłam liczyć schody.
Ja tu przyjechałam odpoczywać, a muszę wchodzić po schodach.
Ale fajnie. Ładnie. Dawaj.
Boże, tyle schodów. Dobra, idziemy.
Damy radę.
Fitness. <laughs> Fitness.
To jest taki skafander do nurkowania.
O, wyobrażasz sobie w czymś takim pracować? A my narzekamy na nasze PPE.
Na covida.
No nie.
Na covida narzekamy.
Wow.
A oni to robili ile?
Yes. Tak budowali właśnie ten nasz wspaniały most w Londynie.
1800.
Patrzcie, na czym siedzimy. O Boże. I to jest przerażające siedzieć na tym. No ale cóż. O, patrzcie, co jest pod nami. Siedzimy na takiej szybie. Ale naprawdę można się przerazić. Ale zawsze jakieś doświadczenie. O, to druga część. Pięknie.
Ona powiedziała quickly? Czemu quickly?
<laughs> Wow, nieźle to wygląda, co?
Pewnie jest do obsługi tego mostu, tak.
Tak.
A miało padać, nie? Jakbyśmy wiedziały, że będzie taka piękna pogoda, to byśmy nabrały jakiś sukienek, szpileczek, a my wyubierane, adidasy, dżinsy. No ale tak to jest.
Zaufały aplikacji.
Tak, zaufałyśmy aplikacji. No i jak zwykle, no nie sprawdziło się, więc jesteśmy całe upocone. Dobrze, że później mamy sesję spa, a więc nic straconego. Dobra, słuchajcie, teraz robimy pierwsze wrażenie naszego pokoju. Mamy widok na Tower Hill, mamy widok na Tower Bridge. Wow! O ja, jak pięknie! I zobaczcie nasz widok. Wow! Jak pięknie! Zobaczcie, jak jest pięknie. Zaraz, zaraz lecimy na jacuzzi. <laughs> Pięknie. Ja muszę sprawdzić swój dekolt, słuchaj. O, nigdy nie myślałam, że się będę rozbierać na internetach.
I jak? I jak?
No ale proszę, pięknie jest. Ty i jeszcze... No ona narzeka, że jest zimno, wiesz ty co? Gorąca woda.
Ja już chcę do ciepłego.
Ona już by chciała do sauny, a to najpierw to trochę trzeba popływać. Skakuj, skakuj. Super. Teraz idziemy na saunę i na aromaterapię. Zobaczymy, co to. Do jacuzzi się chyba dzisiaj nie dostaniemy, bo kolejka. Ale wyłączyli chyba, opatrz. Ale nie, chyba jakaś kolejna para tam wchodzi. Ale można sobie odpocząć. Trochę dzisiaj żeśmy pochodziły. Ponad 10 tysięcy, tak? Kroków? Czy ile to tam zrobiliśmy? No, więc troszkę pochodziłyśmy. A teraz super relaks. Zaczynamy imprezę. Zapraszam tutaj panią z szampanem. Zaczynamy imprezę.
No cóż, można od czasu do czasu, także i alkohol, nie to, że promujemy picie alkoholu na kanale YouTube, ale czasami można, prawda? I zaraz uciekamy, zobaczycie nasze następne destination, czyli miejsce, które dzisiaj zwiedzamy, bo to dopiero połowa dzisiejszych wrażeń. Jedziemy, jedziemy na miasto. Piękna złota winda, piękna Anna. Tu było widać za nami, gdzie będziemy dzisiaj jeść kolację. Proszę bardzo, więc idziemy. Słuchajcie, jesteśmy na 72 piętrze w Londynie, w budynku Shard. Ale co jest najlepsze, że jak już się tutaj znajdujemy, to możemy zdjąć maseczki. A teraz patrzcie na to, co się znajduje za mną.
Pociągi jadą, pociągi jadą, właśnie zobacz.
Wow, pięknie. I oczywiście 360 stopni view. Jest pięknie, co? Pięknie. Wow, zobaczcie. Wspaniale, no naprawdę polecam, polecam. Słuchajcie, jesteśmy teraz na drinkach, ale musicie to zobaczyć, jaki mamy stolik z widokiem. Oczywiście za nami bar, ale patrzcie na to. Taki mamy stolik z widokiem. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście toaletę z widokiem, ale ta toaleta ma taki widok, kurczę. Nie pokażę wam tego, bo wszystko się odbija w lustrach, ale w szybach, w lustrach, bo tu mamy takie właśnie lustra. Pięknie. No ja się po prostu nie mogę nadziwić, serio. Ja wiem, że pewnie wielu z was bywało w takich miejscach, ale no dla mnie to jest niesamowite. Słuchajcie, jedzenie, widoki, wszystko jest piękne.
Londyn nocą. Oczywiście szpileczki już w dłoni. <laughs> To już wystarczy.
Uwaga, śmieci.
Pięknie. Słuchajcie, jakby tego było mało, to wracamy do naszego pokoju. I tutaj mamy dalej takie widoki, proszę Państwa. Nie no, pięknie, pięknie. Odkrywam Londyn na nowo, słuchajcie. <laughs> Pięknie. No i co? Jesteśmy już z powrotem w pokoju i widzicie pewnie Tower Bridge za mną. Jeszcze sobie dopijamy szampana i zakończamy piękny wieczór. No, wspaniale, wspaniale. Dzień dobry. 7 rano. Londyn. Oczywiście mgła.
Jak to wygląda?
A my uciekamy popływać i poćwiczyć, rozruszać się po wczorajszym jedzonku. Trochę takie zapuchnięte, <laughs> ale to wszystko ta klimatyzacja, to nie ten szampan.
Zaraz wypuścimy całą wodę, idziemy to zrównać z ziemią.
Idziemy ćwiczyć, tak. Idziemy ćwiczyć i będzie lepiej. Zbalansujemy to, zbalansujemy. Idziemy szlafroczki, woda, idziemy ćwiczyć i pływać.
No już, ale szybko.
Słuchajcie, siłownia cała dla nas. Jest super, pełno sprzętu. Naprawdę. Ale opłacało się rano wstać, co? Mamy siłownię dla siebie. Ćwiczymy. No, godzinka nie dłużej, bo później jeszcze musimy mieć siły na zakupy. Słuchajcie, my już po siłowni, po basenie, po śniadanku. Super jedzonko, naprawdę wspaniałe. No i co, czas się zbierać, ale jeszcze mamy w planach trochę zakupów, chodzenia po Londynie, więc zabierzemy Was ze sobą. No i pewnie będziecie się pytać, jak wygląda ten Londyn na chwilę obecną. Czy są duże tłumy, czy wszędzie trzeba wszystko rezerwować, powiedzmy kilka dni czy kilka tygodni wcześniej. I tak, rzeczywiście, no praktycznie wszystko trzeba rezerwować, tym bardziej jeżeli chcecie tutaj przyjechać w trakcie weekendu. Ale powiem Wam też, że dzięki temu nie ma takich tłumów, jak już sobie coś zarezerwujecie. Zawsze będzie dla Was miejsce, będzie dla Was stolik. My wczoraj zwiedzałyśmy ten Tower Bridge i powiem Wam, że było bardzo mało osób, bardzo przyjemnie się zwiedzało, prawda Ania, że naprawdę na jednej sali powiedzmy było 6-7 osób, zresztą będziecie to pewnie widzieć na przebitkach. Później miałyśmy oczywiście zabukowaną restaurację Shard. Niesamowite przeżycie, zresztą widzieliście, że ja po prostu byłam no zachwycona wręcz. I powiem Wam, że my to bukowałyśmy koniec marca na koniec czerwca, więc no ten okres oczekiwania jest dość długi. Ale jeśli chcecie zabukować sobie właśnie taką atrakcję bardzo popularną, no to trzeba to zrobić dużo, dużo wcześniej. Tak, także ja uważam, że jest to całkiem fajne, komfortowe i naprawdę przyjemne zwiedzanie, jeżeli chodzi o rezerwację. I tutaj o Londyn czułyśmy się cały czas bezpiecznie. No wiadomo, te wszystkie generalnie maseczki, to wszystko. Miałyśmy piękną pogodę, ale no dzisiaj no niestety mgła, troszeczkę szarości, ale ogólnie jest bardzo też fajnie. Więc co, zbieramy się, jedziemy na miasto, Covent Garden, może trochę Oxford Street. No zobaczymy, co tam się dzisiaj będzie działo. Do zobaczenia. Spacerek. Dzisiaj już zdecydowanie chłodniej niż wczoraj, ale też przyjemnie. I kierunek Covent Garden. No, tu już jest zdecydowanie więcej osób, ale tutaj też samo centrum Soho. Zaraz idziemy do Chinatown. A, tak sobie pochodzić. Oczywiście zakupki już porobione. Cheers. Za wspaniały weekend. Właśnie wysiadłam z pociągu i w Newbury pada. Słuchajcie, miałyśmy takie szczęście za nią, że w Londynie była piękna pogoda. Dzisiaj troszkę zachmurzone niebo, ale to nic, i tak było pięknie. A tutaj, proszę bardzo, chmury, deszcz, także naprawdę nam się poszczęściło. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas razem z nami.
W Londynie. Mam nadzieję, że taki rodzaj wideo Wam się podobał. Dajcie znać, czy chcielibyście takich vlogów więcej i w jakim wolicie języku. Czy wolicie po angielsku, czy po polsku. Dajcie znać w ogóle, jak Wam się to podobało. Mi było bardzo miło podzielić się tym czasem z Wami. I co? Dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam udanego wieczoru bądź też dnia i do zobaczenia już wkrótce. Pa!